Cześć, witajcie. W kolejnym odcinku zapraszam Was na mój test Heliosa 44 wersja trzecia. To jest podobno najlepszy Helios, jaki się kiedykolwiek ukazał. No zobaczymy, czy moje testy tak pokażą. W każdym razie, słuchajcie, ja kupiłem ten obiektyw za niecałe 200 zł na Białorusi przez eBaya i przyszedł w stanie po prostu genialnym. Obiektyw wygląda jak nowy, jakby go nikt nigdy nie używał, także liczę na to, że optycznie będzie też bardzo dobry. Podobnie jak w wersji 2 Heliosa również mamy ten dziwny pierścień przysłony, czyli jednym pierścieniem z klikiem ustawia się jak gdyby maksymalny zakres przysłony, a drugi pierścień służy do tego, żeby sobie otworzyć bądź przymknąć. Po prostu ten obiektyw nie ma tego automatycznego przymykania przysłony, które były obecne w nowszych obiektywach i służyło do tego, żeby na przykład w zenicie włączyć po prostu światłomierz i mierzyć światło przy przymkniętej przysłonie. Tutaj idea była taka, że łapaliśmy sobie ostrość na pełnym otworze, żeby był jasny wizjer, a do zrobienia zdjęcia i zmierzenia światła przysłonę przymykało się do takiej, jaka wynikała wartość z pomiarów światłomierzem. Obiektyw jest mały, lekki, zwarty, zawiera dużo szkła. Jakość wykonania w sumie jest bardzo dobra, wszystkie pierścienie chodzą super płynnie, więc naprawdę jestem ciekaw efektów. A na początek zabieram się za testy w warunkach takich sztucznych, studyjnych. Zobaczymy na tablicach, jak wygląda ostrość tego obiektywu, tym razem i na pełnej klatce, i na APS-C. Tradycyjnie zaczynam od przyjrzenia się zdjęciom takim w warunkach studyjnym. Popatrzymy, jak się układa ostrość. Pierwsze trzy zdjęcia to pełny otwór przysłony, przysłona 5.6, przysłona maksymalna, czyli 16. Zdjęcia robione na pełnej klatce na Canonie 6D. No i co? I dość podobnie jak w wersji 2, w tym obiektywie też przy pełnym otworze ostry jest tylko środek i ta ostrość no nie jest taka może absolutna, tak? Ale środek jest faktycznie fajnie ostry. Brzeg katastrofa, tak? Powiększenie tutaj brzegu to naprawdę nie wygląda dobrze. No i generalnie to, co widać, to też spora winieta, tak? Widzicie, że jest dużo ciemniejszy obraz w rogach. Przymknięcie przysłony do 5.6 wszystko zmienia. Winieta właściwie znika, ostrość no, jest bardzo dobra. Zobaczcie, duże powiększenie, tak, obrazu, bo tutaj mamy 200 razy i obraz jest właściwie cały ostry i centrum, i też brzegi, więc pod tym względem super, tak? Jeżeli chcemy robić ostre zdjęcia tym starym obiektywem Heliosem 44 wersja trzecia, to spokojnie można je robić, trzeba przymknąć tylko przysłonę do 5.6. No i na koniec przysłona przymknięta do 16 i ja szczerze mówiąc jakiejś szczególnej różnicy między Przysłoną 16, a przysłoną 5.6 nie widzę, tak na szybko przeskakując, ostrość jest naprawdę bardzo podobna. Dobra, testy zrobiłem też na Canonie 90, czyli na matryce APS-C. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to zdecydowanie mniejsza winieta. No i ze względu na to, że APS-C jest takim wycinkiem jakby matrycy dużej, to ten zakres, ten środek, który jest ostry, jest jakby większy. On więcej zajmuje miejsca na całym zdjęciu, więc te wszystkie takie negatywne efekty, które są widoczne na matrycy pełnoklatkowej, no tutaj są zredukowane. Ale i tak brzeg oczywiście jest dramatycznie nieostry. Natomiast również na APS-C przymknięcie przysłony do 5.6 powoduje i zredukowanie, właściwie usunięcie winiety i też poprawę ostrości, ale uwaga, brzeg wydaje mi się nie jest tak super ostry jak na matrycy pełnoklatkowej, natomiast no, do środka nie ma co się czepiać, szczegółowość jest naprawdę dobra, kontrast jest dobry. Przymknięcie przysłony do 16 ponownie, tak jak w testach na pełnej klatce, po prostu nic nie zmienia, obraz jest ok. A jak chcecie sobie porównać może jeszcze przy pełnym otworze, to otworzę jednocześnie, czyli tak, przysłona wynosi wtedy 2, bo mamy całkowicie otwartą przysłonę i mamy obrazek z pełnej klatki powyżej i z klatki APS-C poniżej. To widzicie tą no, szaloną winietę jednak w pełnej klatce, która nie jest aż tak widoczna przy matrycy APS-C. Po teorii czas na praktykę, bierzmy się za robienie zdjęć. To sugestia kolejnych filmów, bo biorę się za analoga. Ale tak, pierwsza niespodzianka przy pełnej klatce, jak zapiąłem ten obiektyw do 6D, to okazało się, że nie zamyka się lustro, w związku z czym musiałem robić wszystkie zdjęcia w live view, ale to nie było takie złe, bo w efekcie miałem fajny podgląd ostrości i focus peaking z Magic Lantern. Kolory, ostrość tego obiektywu są naprawdę ekstra. No i ekstra jest przede wszystkim to bokeh, tak? Bokeh, zobaczcie na tym zdjęciu, jest po prostu piękne. I to właśnie po to się kupuje ten obiektyw. Dla ostrości w centrum, dla rozmytego brzegu, dla pięknego bokeh i to jest naprawdę dobry obiektyw. Słuchajcie, jak na takiego dziadka i analogowy ruski obiektyw, to jestem w szoku, jeśli chodzi o jakość tych zdjęć. Bardzo mi się podobają, fajne są kolory, dobry jest kontrast. No to, co wyprawia z ostrością, jest po prostu przepiękne. Teraz jeszcze na chwilę powrót do matrycy APS-C. Kolory super, ostrość też jest super, to z Canona 90D zdjęcia. Bardzo mi się podobają. Nawet na APS-C widać ten fajny swirly bokeh dookoła w zdjęciach portretowych, byle mieć w centrum ostrości twarz, a zwłaszcza oko. Zdjęcia są naprawdę ostre, ten obiektyw jest ostry. Zobaczcie, tak wygląda stary ruski obiektyw, który jest po prostu ostry jak brzytwa w centrum kadru, ale ma też swoje wady. Trochę słońca, światła w obiektyw i natychmiast jest gigantyczna flara i naturalny efekt sepii chociażby.
Praca pod słońce oczywiście związana jest z obecnością flary, tak? Te powłoki to nie jest to, co jest w obecnych obiektywach, ale z drugiej strony jest wiele możliwości robienia naprawdę fajnych zdjęć pod słońce. Trzeba się tylko dobrze do tego ustawić. To, co się dzieje z kolorami z bokeh, jest naprawdę piękne. Popatrzcie na to zdjęcie, zobaczcie, jaki jest fajny bokeh, jaki jest ładny kolor. To są zdjęcia bez ingerencji. I tutaj fotka, która no, po prostu mnie zachwyciła. Na niej w ogóle nie użyłem żadnego Photoshopa. Kolory są oryginalne, flara jest oryginalna, ten obiektyw maluje, jeżeli się tylko złapie fajne ujęcie, to naprawdę wyczynia po prostu cuda. No i przyszła pora przyjrzeć się filmowaniu. Super płynnie chodzące pierścienie pozwalają bardzo gładko wejść sobie w ostrość, wyjść z tej ostrości. Popatrzcie też, co się dzieje dookoła, jak fajnie rysuje się bokeh, jak zaczyna się robić ten swirly bokeh, czyli taki kółka nie są do końca okrągłe, tylko układają się w koło. Ale też fajna jest to możliwość zmiany na żywo przysłony. To pokazuję Wam też, jak się zmienia obraz. W tej chwili przymykam przysłonę. Zobaczcie, co się dzieje ze światełkami. Tak pojawiają się fajne gwiazdki, znika bokeh, głębia ostrości jest pełna. No i odwrotnie teraz rozjaśniam. Znowu głębia ostrości coraz płytsza, bokeh coraz większe. Także no, naprawdę można się pobawić obrazem w tym obiektywie na spokojnie. To zdjęcia ze statywu, więc takie są super stabilne, bo normalnie z ręki robione. Oczywiście no, trzeba się o coś oprzeć, bo nie ma stabilizacji. Przynajmniej ja w Canonie 90D nie mam stabilizacji matrycy, więc no, obraz się po prostu trzęsie. Ale coś na dworzu można zdecydowanie sfilmować. Tu gdzieś udało mi się psa złapać. Focus peaking w Canonie też mocno pomaga w takich ujęciach, żeby sobie złapać ostrość. Więc jeżeli ktoś lubi filmować, to na pewno ten obiektyw się do tego nadaje i go polecam. A więc pora na podsumowanie. To jest obiektyw, który na pewno warto kupić. Warto go kupić dla tego bokeh, które jest absolutnie pięknie, dla różnych efektów, które dostajemy, dla klimatu, jaki tworzy. Biorąc pod uwagę, że zapłaciłem za niego 200 zł, czyli tak naprawdę jest to połowę tańszy od słynnego Nifty 50, czyli nowoczesnej tam 50, która oczywiście pozwala robić ładne zdjęcia i mieć fajny bokeh, ale nie ma tego klimatu. To jest coś absolutnie unikalnego, taki obiektyw, i gorąco polecam spróbowanie. Po pierwsze, fotografia obiektywem manualnym to jest w ogóle zupełnie inny świat. Człowiek zaczyna przyglądać się zdecydowanie lepiej temu, czemu robi zdjęcia, bo chociażby sam proces ostrzenia jednak chwilkę zajmuje. A jeżeli chcemy mieć sepię bez, że tak powiem, dodatkowej obróbki, no to Heliosem to się po prostu robi. Wystarczy odwrócić się lekko pod światło i proszę, taki efekt mam. Natomiast to, co sam obiektyw wyprawia ze światłem, jeżeli to światło jest słoneczne, fajne, takie światło zachodzącego słońca świecące prosto w obiektyw, no jest po prostu wręcz niewiarygodne. Nie, po prostu szczęka spadła, jak oglądałem to zdjęcie w domu po tym, jak je zrobiłem. To, co namalował sam obiektyw, a nie Photoshop, jest absolutnie szokujące i gorąco, gorąco polecam Wam to szkło.
Czy jest najlepsze spośród Heliosów? Nie wiem, muszę się porównać z innymi, które mam. Na pewno jest lepsze od dwójki, a przynajmniej od tej dwójki, którą ja mam. Słuchajcie, w tym odcinku to tyle. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Oczywiście gorąco zachęcam wszelkich nowych subskrybentów do subskrybowania mojego kanału, jakieś łapki w górę i komentarze oczywiście jak zwykle mile widziane. A w takim razie do następnego odcinka. Cześć, trzymajcie się.